Cześć, witam Was w kolejnym vlogu. Mamy drugi tydzień września i słuchajcie, od jakiegoś czasu trwa skomasowany atak komarów. Nie wiem, skąd one się biorą, bo całe wakacje był naprawdę spokój. Tutaj nawet w okolicy nie ma żadnej wody, ale teraz po prostu od rana do wieczora jestem cała pogryziona i cała w bąblach, a ja mam jeszcze uczulenie, więc po prostu puchnę dramatycznie i wierzę, że niedługo wyginą wraz z końcem ciepła, bo już mnie coś gryzie. Bo to chyba już ostatnie dni właśnie takiego ciepełka, złotej jesieni, jak zwał, tak zwał. No i niestety w przyszłym tygodniu już wraca prawdziwa jesień i znowu trzeba będzie długo poczekać do lata. Slalom, slalom! Jest po 15, ja właśnie wróciłam z biura i mam dosłownie pół godziny, żeby zmęczyć psy, bo po 16 muszę wyjeżdżać na depilację laserową, którą mam na 17. Później znowu wracam, na 19 mam paznokcie, więc dzisiaj taki rozstrzelony dzień. A chcę je właśnie podmęczyć, bo dzisiaj większość dnia siedzą same, moja siostra wyszła z nimi tylko na spacer w południe. Taki dość szybki, więc wzięłam piłkę, wyrzutnię i idziemy właśnie zorganizować im zajęcie fizyczno-umysłowe. Bierzemy sobie piłeczkę, zostań, przerzucamy <laughs> za górkę, zostań, chodź Sasi. Super Sasi, szukaj. I szukamy.
Wróciłam właśnie z depilacji i to ogólnie był mój 7. zabieg, natomiast poprzednie 6 miałam robione laserem Vectus i to jest laser, który jest spoko dla włosów ciemnych z jasną karnacją, czyli akurat właśnie mój przypadek. Natomiast ponieważ teraz zdecydowanie widać efekty i tych włosów zostało mało i są jasne, to zmieniliśmy ten laser na Thunder i on właśnie jest dobry do jasnego typu włosów i powiem Wam, że też odczucia są zupełnie inne, bo ten Vectus to jest chyba starszy laser, on w ogóle nie ma chłodzenia, więc dostajecie taki kompres z lodem, ta skóra się chłodzi, później jest kilka takich strzałów jakby kopnięcia prądem. Natomiast jeżeli chodzi o ten Thunder, on ma chłodzenie wbudowane w tej głowicy, taka klima po prostu na Was leci. I też to nie są takie pojedyncze strzały jak w przypadku tamtego, tylko takie bym powiedziała pieczenie stopniowe, ale dużo bardziej znośne niż te odczucia na tym właśnie poprzednim laserze. Udało nam się wczoraj wykopać to zejście właśnie od strony furtki tutaj na trawnik. Na razie oczywiście jest tam żółty piasek, w bardzo odległej przyszłości będą pewnie schody z kostki. Żeby sobie jakoś poradzić z błotem, to położymy tam na razie wykładzinę, mamy taką starą. No i mamy też umówionego już pana do murowania, on wejdzie za jakieś 2-3 tygodnie, więc będziemy dalej działać z całym murkiem. Tak właśnie bardzo roboczo prezentuje się to zejście, tutaj będzie szedł dalej murek. No i on będzie oddzielał dom od właśnie tego trawnika tutaj. No i przy okazji dzięki temu uda nam się wyrównać poziom na działce, w sensie zrobimy dwa poziomy, bo jak wiecie, mówiłam Wam wcześniej, sama działka jest ze skosa.
Minęło właśnie 5 tygodni, odkąd ostatnio zabezpieczałam moje psy na kleszcze, więc pora na kolejną dawkę. Ja zabezpieczam psy z Simpariką. Zaraz Wam właśnie pokażę, tak wygląda ten blister. I w środku znajdziecie 3 tabletki. Ja kupuję zawsze tabletki na większą wagę i te tabletki dzielę. I tak wiem, że producent tego nie zaleca, natomiast ja jestem z branży farmaceutycznej, więc od kuchni wiem, jak wygląda produkcja tabletek i biorę to ryzyko na siebie. Rozumiem też zalecenia producenta, z czego one wynikają. Jeżeli chodzi o obserwacje na moich psach, to nawet przy dzieleniu tabletki znajduję tylko uschnięte kleszcze, więc zdecydowanie to działa. I też zaraz pokażę Wam, jak wygląda taka tabletka po prostu bez opakowania, czyli w ogóle jak ona wygląda. Mam tutaj tabletkę dla psów o wadze od 40 do 60 kg. Ona wygląda właśnie w ten sposób. I taka jedna tabletka mi idealnie właśnie starcza na moje dwa Border Collie i dwa Shetlandy. Jeżeli chodzi o sam smak, moim psom ona generalnie smakuje, więc ja nie muszę jej jakoś specjalnie przemycać. Po prostu dzielę, daję, zresztą zaraz Wam zaprezentuję. Proszę. Ja wcześniej podawałam też Bravecto, ono działa podobnie, z tym, że ta substancja czynna działa dłużej, działa 3 miesiące. Oczywiście kosztowo też jest droższe, natomiast sumarycznie wychodzi na to samo. Natomiast na Bravecto miałam niefajną przygodę, bo mój pies niestety złapał na nim babesiozę. Konkretnie była to Haja i to było za szczeniaka, po prostu jej to Bravecto podałam, ona szybko urosła, prawdopodobnie szybciej zmetabolizowała tą substancję czynną niż sugerowałby to producent. No i niestety się zaraziła tą babesiozą, w związku z tym teraz trzymam się Simpariki, bo gdyby, tak jak w przypadku Hai właśnie za szczeniaka pies jednak szybciej tą substancję zmetabolizował, to ten odstęp między jedną a drugą dawką jest krótszy, więc też okres, kiedy pies nie jest chroniony, jest krótszy i ryzyko, że czymś się wtedy zarazi, jest mniejsze. Myślę, że warto też wspomnieć, że ja psy na kleszcze zabezpieczam przez cały rok. Wiem, chociażby na przypadku Hai, jakie ryzyko niosą za sobą choroby właśnie odkleszczowe, więc wolę zapobiegać niż leczyć.
Udało mi się zebrać i wykąpałam też Maisie, ale niestety bordery muszą poczekać, bo nie zorientowałam się, że skończył mi się szampon. Tą moskitierę kupiliśmy w IKEA, nie kosztowała nawet 100 zł i dosłownie uratowała nam życie, bo wcześniej suszyłam psy w różnych miejscach i te kłaki po prostu wszędzie fruwały, było mega ciężko to posprzątać. A teraz wszystko zostaje w ramach tej siatki, więc no, sprawdziła nam się super. Przyjechaliśmy właśnie na jedzonko do Salio i to w ogóle jest bardzo ciekawa miejscówka, bo jest browar, stadnina koni i restauracja w jednym, więc zaraz Wam pokażemy, jak wygląda w środku. Niestety wczoraj na treningu Nasa zaczęła mi nagle kuleć. Nie wiem, jaka jest tego przyczyna, bo nie widziałam, żeby coś się wydarzyło, biegła normalnie. Na szczęście ta kulawizna nie była jakaś poważna, była chwilowa, ale tak czy inaczej od wczoraj Nasa ma ograniczony ruch i jedziemy właśnie zaraz do fizjo skontrolować, co się stało. Niestety to jest ta sama łapa, w której ona 2 lata temu złamała palec i miała bardzo długą przerwę od treningów, tak naprawdę dopiero niedawno wróciłyśmy do jakichś podstaw. No i niestety znowu jest uziemiona, więc no strasznie mi jest jej szkoda, tym bardziej, że wiem, jak ona się na te wspólne treningi cieszyła.
Wróciliśmy właśnie od fizjoterapeuty. Okazało się, że z tą przednią łapką u nas jest wszystko ok. Niestety okazało się też, że z kolei tylna łapka jest pospinana i będziemy właśnie ją umawiać w przyszłym tygodniu do ortopedy, żeby tą tylną łapkę skonsultować. Poza tym Naska została wymasowana, czuje się już dobrze. Oczywiście będzie miała teraz przerwę od takich konkretnych aktywności, ale za 2 dni ma zielone światło, żeby sobie już normalnie luzem biegać na spacerach.